Wow. Siemanko, to ja, Bilguun. Kochani, poznałem fantastycznych ludzi, którzy właśnie w dobie stanu epidemicznego idą z duchem czasu i radzą sobie. A jako że to są ludzie od eventów, to robią z niczego coś.
Cześć Bill, siema.
<laughs> No cześć, cześć, siemanko.
Hej, proszę bardzo. Łapka, łapka, to jest płyn dezynfekujący.
Co to jest? Okej, okej.
Proszę bardzo.
Och, to żel nie skorzystać.
Wiesz, bezpieczeństwo najważniejsze. Zapraszam ciebie, pokażę wszystko, o co chodzi.
To... No pokaż, Jacek, Jacek, pokaż, co to masz.
Zapraszam serdecznie. No. Tutaj mamy właśnie naszą główną przestrzeń.
Wow.
Słuchaj, yy, możemy tutaj zorganizować praktycznie każdy format eventu, przenosząc go, przenosząc go online.
Ale co to jest? To to wielkie.
No słuchaj, to jest dwadzieścia jeden metrów kwadratowych diody, ale jeszcze trochę przed tobą, więc zapraszam ciebie dalej, chodź. Pokażę ci jeszcze naszą kolejną przestrzeń, to jest studio Green Screen.
O. No, a ktoś w ogóle jest tutaj zameldowany?
Jeszcze nie.
O, to zmienimy to.
Oj, chyba nie.
No ładnie, gracie w zielone.
No pewnie, jak to w studiu Green Screen, słuchaj. Tutaj możesz nałożyć praktycznie każdą grafikę w trakcie eventu online. I jak widzisz, kamera widzi nas tak, a widzowie widzą nas tak. Chodź, a dzięki za podpowiedź.
Wiem, o czym mówisz.
Chodź, pokażę ci właśnie serducho naszej przestrzeni. Chodź.
No, fajne, fajne. No mówię ci, mógłbym tu zamieszkać. Co ty na to?
Yy, nie. <laughs> Chodź, zobaczysz serducho.
Nie no, w sumie dużo schodów.
<laughs> No, jakbyś wtedy wyglądał.
Co najmniej niesymetrycznie.
No i tu jest właśnie serducho całej naszej przestrzeni. Tutaj zarządzamy, o właśnie, to jest sprzęt nie dotykać.
Nie można, nie dotykać.
Tu zarządzamy tak naprawdę całym naszym studiem, multimediami, oświetleniem, nagłośnieniem, no.
I streamingiem.
A właśnie, i streamingiem, przepraszam, Piotrek.
Czyli tu się dzieje magia, tak?
Tak, ale chodź, nie będziemy przeszkadzać chłopakom, niech sobie tutaj działają.
Wow. A, ej, a co to jest?
A tutaj jest nasza jeszcze dodatkowa przestrzeń, gdzie możemy zorganizować dla ciebie garderobę, backstage albo po prostu event z plazmą od czterdziestu do osiemdziesięciu dwóch cali.
Wow, czyli tak naprawdę możecie zrobić każdy event.
Dokładnie, po to jest właśnie event online, po to go stworzyliśmy.
No to wchodzę w to.
Super!